Bigos. Tu jest oto koncentrat, sto sześćdziesiąt gram netto koncentrat, to jest z pomocy dla powodzian z Caritasu daje. trzydzieści procent pomidory. Pomidorowy. Pomidory, pomidory. Tu nadal jakieś naoglądał się grzyby, śliwki suszone. No już zaczyna tak być dobry. Ja będę go zaraz spożywał z z kartoflami, a ja podejrzewam, że <clears throat> jutro, pojutrze i po pojutrze będzie całkiem pycha, bo oni tego nie będą jedli. O, to ja go będę zaraz słom. Ja. Tak się bigosik. Bigosik po śląsko-wiejsku, po staropolsku. Mm. Ale wygląda to zacnie. Nie? A wonio jerąbol.